Cześć! Witam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Iwona Spaleniak i goszczę Ciebie na kanale BBFun TV. Dzisiaj minęły kolejne 3 tygodnie od poprzedniego katalogu, a więc czas na to, aby przedstawić hity katalogu numer 7. To jest katalog numer 7, który zaczyna się 30 kwietnia i będzie trwał aż do 20 maja. W tym czasie możesz zrobić zakupy z tego katalogu albo bezpośrednio u mnie, albo możesz kliknąć w link, który znajduje się w opisie i skorzystać z mojego sklepu internetowego lub zarejestrować się, aby wszystkie produkty kupować 20% taniej. Pierwszy produkt, do którego chciałabym Was bardzo wyjątkowo zaprosić, to loteria przygotowana w katalogu numer 7 przez Oriflame. Loteria, która jest dla każdej osoby, która zrobi zakupy z katalogu o wartości 69 zł. Jeżeli zrobicie takie zakupy, możecie zarejestrować się jako osoba biorąca udział w loterii. Do wygrania są bardzo ciekawe nagrody. Dzbanki z filtrem Brita. Tych dzbanków jest 100 sztuk. Dodatkowo jest 10 rowerów Elektra. No i to, co mi podoba się najbardziej w tym katalogu, czyli Toyota hybrydowa. Z jednej strony marzy mi się ten samochód, ale z drugiej strony myślę, że jeżeli wygra ten samochód osoba, która zrobi zakupy z mojej rekomendacji, to będzie to dla mnie jeszcze większa radość. Jeżeli wygrasz tą Toyotę, to ja zaklepuję sobie przejażdżkę w tym oto samochodzie. To teraz co warto wybrać z tego katalogu? 69 zł, żeby wziąć udział w loterii, to jest jakaś kwota, którą możemy przeznaczyć na fajne produkty, a tych produktów w katalogu numer 7 jest naprawdę bardzo dużo. Pierwszy produkt, który dla Was wybrałam, to jest podkład mineralny, podkład Giordani Gold. I ten podkład ma minerały wulkaniczne pochodzenia włoskiego. Ma, pokażę, taką konsystencję dosyć, dosyć gęstą. Jest podkładem bardzo wydajnym, który bardzo dobrze kryje, pokrywa skórę naszej twarzy, ujednolica koloryt i też intensywnie nawilża skórę. Także jest produktem bardzo odżywczym, Pokazuję teraz, jak kryję. To jest część tego podkładu, pozostała część została tutaj u mnie na dłoni, na palcu. W taki sposób go się rozprowadza. Cena tego podkładu jest wyjątkowa, kosztuje 19,99, jak na produkt bardzo ekskluzywny, wyjątkowy z naszej najlepszej, najbardziej ekskluzywnej serii kosmetyków kolorowych. Myślę, że godny polecenia. Teraz pokażę Wam coś pielęgnacyjnego. I będzie to pasta do zębów. Pasta do zębów, którą bardzo cenię. Jest to pasta, która, ja nawet przeczytam, co robi, dlatego że ma taki specjalny system, który zawiera w sobie 8 elementów i te 8 elementów właśnie dba o naszą jamę ustną. Zapobiega próchnicy, zapobiega powstawaniu płytki nazębnej, zapobiega powstawaniu kamienia nazębnego, zapobiega erozji szkliwa, utrzymuje zdrowe dziąsła, odświeża oddech, wzmacnia szkliwo i usuwa osad nazębny. Te wszystkie korzyści, o których powiedziałam, które właśnie występują, jeżeli używamy tą pastę, są potwierdzone testami klinicznymi. Pasta delikatnie się pieni, nie jest to taka bardzo intensywnie wypływająca piana z ust, tylko pieni się delikatnie i też ma taki delikatny smak. Tutaj ta pasta akurat zielona jest pastą ziołową, ale nie ma tutaj jakiegoś takiego ostrego elementu, który by powodował, że czujemy dyskomfort przy myciu. Bardzo dobry produkt, który w tym katalogu jest również w ofercie promocyjnej. Produkt, no mój ulubiony, ulubieniec nie tylko tego katalogu, ale zawsze go uwielbiam wtedy, kiedy jest w cenie promocyjnej i w katalogu numer 7 również znajduje się w promocji. To jest podkład Swedish Spa. Seria Swedish Spa jest przeznaczona dla osób, które lubią taki klimat właśnie spa, lubią spędzać czas nad morzem, nad wodą, tak żeby się zrelaksować, żeby poczuć taką morską bryzę i właśnie w tych słoiczkach, w zestawach Swedish Spa możemy poczuć te elementy.
To jest peeling solny. Ten peeling ma w sobie drobinki soli, ale również ma w sobie olejki. Ja go tutaj nałożę troszeczkę, żebyście zobaczyli, jak wygląda. I jak rozsmarowujemy sobie ten peeling, to od razu czujemy tą oleistą warstwę, która znajduje się w tym peelingu i też jednocześnie oprócz tego, że peelinguje nam skórę twarzy, to powoduje, że jest ona intensywnie nawilżona i ten olejek właśnie w taki rewelacyjny sposób na naszą skórę ciała działa. Kolejny produkt, który tutaj zaznaczyłam, a w zasadzie cały zestaw produktów, to produkty do pielęgnacji stóp. W katalogu mamy ogromną niespodziankę. W cenie 29,99 znajdują się aż 4 produkty, które zaraz pokażę. 4 produkty do pielęgnacji stóp. Mamy tutaj odświeżający krem do stóp, pobudzający skrab do stóp, odświeżający spray do stóp oraz tarkę do stóp. W rzeczywistości te produkty wyglądają właśnie tak. To jest peeling do stóp, który ma taką konsystencję żelową. W środku znajdują się produkty, w środku znajdują się składniki peelingujące. Taka konsystencja. Teraz sobie mogę speelingować ten podkład. Przepięknie pachnie taką delikatną miętą. Do tego mamy krem z eukaliptusa i w tym kremie znajduje się również masło shea. I to masło działa bardzo, bardzo nawilżająco na skórę naszych stóp, a z kolei dezodorant ma działanie odświeżające i również chłodzące. Jeżeli zastosujemy sobie po kąpieli stóp właśnie taki dezodorant, to dodatkowo nam te nasze stopy odświeży i też po jakimś ciężkim dniu, kiedy stopy są zmęczone, możemy sobie właśnie takim dezodorantem stopy odświeżyć. Tarka, która również znajduje się w komplecie, jest tarką, która w Oriflame jest chyba od zawsze. Z jednej i z drugiej strony znajduje się taki papier ścierny, który będzie złuszczał nam skórę stóp czy pięt. Pamiętajcie o tym, żeby kiedy stosujemy takie tarki właśnie z papierem ściernym, żeby uważać, aby nie przesadzić z ilością tarcia i żeby nie zetrzeć sobie zbyt intensywnie naszego naskórka, bo później może po prostu boleć. Także zachęcam do tego całego kompletu, ponieważ mamy tutaj pełną pielęgnację stóp na okres wiosenny, letni. Myślę, że spokojnie te kosmetyki wystarczą nam na jeden sezon. I teraz zostały mi jeszcze dwa produkty. Najpierw pokażę Wam maseczkę. Maseczkę do twarzy. To jest może nawet nie maseczka, tylko maska, dlatego że ma bardzo konkretne, intensywne działanie. Ta maska w katalogu znajduje się na stronie numer 85. Jest w cenie promocyjnej. Jest to maska, która bardzo intensywnie nawilża nam skórę naszej twarzy. I to nawilżenie jest za sprawą składników, które w tej masce się znajdują. Po pierwsze, znajduje się tam kwas hialuronowy, który właśnie bardzo intensywnie nawilża skórę naszej twarzy. Po drugie, znajduje się masło kupasu. To jest masło, które pochodzi z drzewa rosnącego w lasach tropikalnych Amazonii i z nasion owoców właśnie tego drzewa, kupasu. I te nasiona, wyciąg z tych nasion, to masło z tych nasion bardzo intensywnie nawilża, chroni i ma również takie właściwości przeciwzapalne. I trzeci składnik, który tutaj się znajduje, to jest olejek Inca Inchi i to jest, który jest nazywany złotem Inków. To jest taki składnik, który z kolei pochodzi z peruwiańskiej dżungli. Specjalnie sobie tutaj dla Was wypisałam te zalety tych składników, które są w tej maseczce, żeby nic mi nie umknęło. I on się doskonale, ten olejek, sprawdza w takiej naturalnej pielęgnacji skóry, nawilża, stymuluje produkcję kolagenu oraz elastyny i też wygładza drobne zmarszczki. I te składniki, które są zawarte właśnie w tej maseczce, to jest tajemnica skuteczności tej maski, bo jeżeli nałożymy sobie tą maskę wieczorem, po nałożeniu nocnego kremu, możemy ją użyć raz w tygodniu, możemy ją użyć dwa razy w tygodniu i pójdziemy z tą maską nałożoną na skórę twarzy spać, to ona w ciągu nocy będzie działała tak, jakby nam dodawała snu. Jest to 8 godzin snu w słoiczku, I właśnie te zawarte składniki w tym słoiczku powodują, że nasza skóra może się obudzić bardziej wypoczęta niż my tak naprawdę się budzimy. Więc jeżeli brakuje Wam snu, jeżeli potrzebujecie coś, co zregeneruje Waszą skórę właśnie w nocy, to zachęcam do tego, aby wypróbować sobie tą maskę. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w rzeczywistości. Tutaj jest jeszcze troszkę tej maski. O, może tutaj. Ona ma taką dosyć taką konsystencję i tą maskę nakładamy sobie taką warstwą, o, mniej więcej taką troszkę może grubiej niż zwykły krem, który nakładamy na twarz. I w taki sposób właśnie pozostawiamy do rana. Rano spłukujemy tą maskę, bo jeszcze możemy ją czuć na twarzy. Ostatni produkt, który służy też do pielęgnacji. Tu mamy trzy produkty, dlatego że są to perfumowane kremy do ciała. Ja mam dla Was do pokazania perfumowany krem Eclat Femme. To jest krem, który ma w sobie nutę jaśminu i drzewo sandałowe, tak jak ten zapach Eclat. Dokładnie, bo to są kremy, które pojawiły się właśnie do tego, żeby jeszcze wzbogacić nasze wody perfumowane, wody toaletowe o specjalnie przygotowane w tonacji tych zapachów kremy. Pokażę, jak wygląda konsystencja tego kremu. Już nie wiem gdzie. Może tutaj, z tej strony. O, tak wygląda ten krem. To jest taka konsystencja i on bardzo, bardzo szybciutko się rozsmarowuje. Też jest bardzo wydajny i szybko wchłania się w skórę naszego ciała. Też przepięknie pachnie. Dodatkowo mamy tutaj na stronie 134 w katalogu dwa dodatkowe kremy właśnie sperfumowane. I jest tutaj zapach Divine i zapach Love Potion. Zapach Divine ma w sobie frezję, płatki orchidei, drzewo sandałowe, a z kolei Love Potion ma elementy słodyczy. Tam jest i kakao, i czekolada, i taki zapach orientalny, i również znajdziemy tam w tym zapachu wanilię. Także krem do ciała Eclat Femme możemy połączyć z ofertą, która jest na pierwszy tydzień katalogu. W pierwszym tygodniu katalogu, czyli przez pierwsze 7 dni możemy zamówić sobie wodę Eclat Femme w bardzo atrakcyjnej cenie 29,99. Zachęcam do tego, aby połączyć tą wodę właśnie z kremem perfumowanym, bo on będzie idealnie się scalał i dawał nam taką bardzo piękną całość. No i myślę, że tym sposobem, już mi nawet tutaj miejsca nie mam, żeby pokazywać kolejne rzeczy, także tym sposobem docieramy do końca. W katalogu numer 7 znajduje się mnóstwo ciekawych ofert. Ja Was bardzo serdecznie do tego katalogu zapraszam i zachęcam do tego, aby do niego zajrzeć. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, dlatego że co 3 tygodnie będziecie poznawać hity katalogu aktualnego, te oferty, które według mnie są najlepszymi ofertami cenowymi, najlepszymi ofertami jakościowymi w danym katalogu. I zachęcam Was do tego, żeby polubić filmik, zasubskrybować kanał i dać szansę, aby ten kanał mógł się rozwijać. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję i zapraszam do opisu pod filmem i do zakupów. Do zobaczenia.